Witajcie kochani, chwała Bogu. Czytamy dalej. Ewangelia Łukasza, 26 wers. A gdy go prowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który szedł z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. I szło za nim wielkie mnóstwo ludzi i kobiet, które płakały nad nim i zawodziły. A więc widzimy, Jezus idzie zmaltretowany pierwszy, za nim idzie Szymon, który niesie krzyż. Pomaga Jezusowi. Ojciec troszczy się o swego syna. Tak samo troszczy się o ciebie, nawet w tej trudnej sytuacji. Szczególnie w tej trudnej sytuacji. Chrystus poszedł na śmierć za nas, dla naszego zbawienia i Ojciec nie opuścił go ani na moment. Tutaj dokonuje się najważniejsze wydarzenie w dziejach historii. Bóg objawia nam swoją łaskę i miłość przez swego Syna, będąc z Nim jedno. Jezus idzie i kobiety stoją i płaczą. Kobiety są wzruszone, są poruszone, płaczą nad Nim. Boże, wołają. Sprawiedliwy idzie i cierpi. To są te kobiety, których dzieci Jezus brał na ramiona i błogosławił je. To są te kobiety, które doświadczały dobra z Jego ręki. To są te kobiety, które mają odwagę Mu współczuć, które mają odwagę zapłakać. Spośród tego całego tłumu, który mówi ukrzyżuj go, ukrzyżuj go, są też ci, którzy wiedzą, że On jest niewinny i płaczą nad Nim, widząc to bestialstwo, że cierpi, choć nie zasłużył. Płaczą nad Nim, smutno jest im, zawodzą. A Jezus, jak zwykle, nasz Pan i Mistrz, wyprowadza lekcje z każdej tej sytuacji i tych, którzy Go kochają, zabiera głębiej. I szło za nim wielkie mnóstwo ludzi i kobiet, które płakały nad nim i zawodziły. Ale Jezus zwrócił się do nich i powiedział: Córki Jerozolimy, nie płaczcie nade mną, ale raczej płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem idą dni, kiedy będą mówić: błogosławione niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas. Bo jeśli na zielonym drzewie tak się dzieje, cóż będzie ze suchym?
I widzimy mistrzostwo, królestwo i panowanie naszego Boga przez Jezusa Chrystusa. Jezus idzie na śmierć, ale On nie użala się nad sobą. On wie, po co idzie, dlaczego idzie, jak to się skończy i jaki będzie tego efekt. On wie, że zmartwychwstanie. On zaufał Ojcu. Pomimo bólu, pomimo cierpienia, pomimo lęku, pomimo strachu, On zaufał Ojcu. I wie, że Jego Ojciec jest pewny, wiarygodny, prawdziwy, potężny. Jezus nie mówi: płaczcie nade mną. Jezus nie mówi: smućcie się z mego powodu. Jezus ich konfrontuje i mówi: nie płaczcie nade mną, bo ja wiem, po co idę, dlaczego idę. I zmienia ich perspektywę. Płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Czyli zwróćcie uwagę na tych, którzy są zgubieni. Bo Jezus mówi: ja jestem odnaleziony. Ja wiem, co robię. Ale wy nie wiecie. Wy nie wiecie, co się dzieje. Wasze dzieci, pozostali ludzie wokół mordują dawcę życia. I Jezus wypowiada proroctwo, które wypełniło się na Jerozolimie, ponieważ w 70 roku została zdruzgotana i zniszczona, ale również proroctwo, które ma swój szeroki wymiar w kwestii końca świata. On mówi: córki Jerozolimy, nie płaczcie nade mną, ale raczej płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi, bo nie rozumieją, bo nie pokutują, bo nie chcą się nawrócić, nie chcą mieć życia. Oto bowiem idą dni, kiedy będą mówić: błogosławione niepłodne łona, które nie rodziły i piersi, które nie karmiły. Bo synowie nie będą przynosić chluby swoim rodzicom ze względu na złe postępowanie. Bo będzie tak ciężko, że bycie matką, posiadanie dziecka będzie wielką trudnością. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas. To jest prorok Izajasz. Koniec świata, kiedy ludzie, którzy odrzucili zbawienie, tak jak ci, którzy mordują Syna Bożego, będą widzieć Jego chwałę i nie będą mogli jej znieść. Ze strachu i z lęku będą wchodzić pod skały i pod góry, żeby tylko ukryć się przed obliczem Pana Panów i Króla Królów. I to wszystko się spełni na naszych oczach. To wszystko dzieje się. Widzimy już tak wielkie odstępstwo i zło, jakiego jeszcze nie było.
Nadchodzi bardzo trudny czas. Dlatego przygotujcie się teraz przez słowo prawdy, które musi zamieszkać w waszych sercach. Przygotujcie się, abyście byli zdolni nauczać innych. Przygotujcie się, abyście byli pewni Ojca i Syna, byście byli pewni zbawienia. Kiedy przyjdzie represja, ucisk, kiedy wyrzucą was z pracy, kiedy będą was prześladować za przestrzeganie przykazań, za bycie sprawiedliwością. Abyście nie dali się zwieść, nie dali się zachachmęcić, nie dali się pójść i wpuścić w kompromis, ale odważnie świadczyli o naszym Bogu, objawionym na obliczu Jezusa Chrystusa. Dzisiaj szedłem sobie ulicą i stały świadkowie, dwóch świadków, dwie kobiety, świadków Jehowy. I ja stałem na pasach i już chciałem przechodzić, ale w sercu usłyszałem: rozmawiaj. Więc odwróciłem się i podszedłem do nich. I najpierw wypytałem ich o wszystko, w co wierzą, jakie to organizacja i tak dalej. A potem zacząłem rozmawiać z nimi, kim jest dla nich Jezus. I powiedziały, Synem Bożym ten, że On jest jakby wykonawcą. Świadkowie Jehowy bardzo poniżają Jezusa. Dla nich mówią, że jest Synem Bożym, ale nie przypisują Mu żadnego boskiego majestatu. A Syn Boży jest wieczny. Był u Boga i jest Bogiem. Jest jedno z Ojcem. Potem zadałem im pytanie, do kogo się modlą. One mówią, że do Jehowy. I zadałem im pytanie, to według was Szczepan, który umierał i widział Syna Człowieczego stojącego po prawicy Wszechmocnego i zawołał do niego: Panie Jezu, przyjmij ducha mojego. To do kogo on się pomodlił? I wtedy pani otworzyła oczy i nie wiedziała, co ma mi odpowiedzieć. I mówi, tego się nie spodziewałam. I zacząłem z nimi rozmawiać o apokalipsie, o organizacji, o tym, że zbawienie jest tylko w Jezusie. I wtedy już zostałem nazwany odstępcą, bo zaczęli mnie pytać, ty jesteś zielonoświątkowcem, ty jesteś takim, śmakim. A ja mówię, nie. Organizacja wasza was nie zbawi, ale Świadkowie Jehowy to jest jedyna prawdziwa religia. A ja mówię, to nieprawda. Żadna religia nie jest prawdziwa. Katolicyzm nie jest prawdziwy, zielonoświątkowa religia nie jest prawdziwa, Świadkowie Jehowy nie jest prawdziwa. Badajcie, jak została założona wasza organizacja. Tylko w Jezusie Chrystusie jest zbawienie. Wtedy pani się oburzyła i mówi, ty jesteś odstępcą. Ja wiedziałam, że ty jesteś odstępcą. I już nie było żadnej rozmowy. A ja rozmawiałem z nimi bardzo pokojowo. Ludzie nie chcą prawdy, odrzucają ją. A każdy, kto odrzuci prawdę, nie ostoi się w czasach ostatnich. To Syn Boży będzie sądził świat. Ojciec przez swego Syna.
który powróci. On króluje ku Jego chwale. I każdy, kto nie wywyższy Syna Bożego, kto nie zaufa Mu, nie ujrzy Ojca i nie będzie miał życia wiecznego. I tu Jezus mówi, to jest proroctwo. Oto bowiem idą dni, które będą, kiedy będą mówić: błogosławione niepłodne łona, które nie rodziły i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną mówić do gór: padnijcie na nas, a do pagórków przykryjcie nas. Bo jeśli na zielonym drzewie tak się dzieje, jeśli zielone drzewo cierpi prześladowanie, cierpi ukrzyżowanie, cierpi odrzucenie, cierpi krzyż, to cóż się stanie z suchym, kiedy objawi się potęga tego zielonego drzewa, kiedy objawi się potęga Chrystusa? Będzie płacz i zgrzytanie zębów, będzie śmierć, ponieważ nikt nie ostoi się przed blaskiem Jego przyjścia. Kochani, mamy wielkiego Boga. Podejdźcie do tego poważnie. <clears throat> Nie bawcie się w chrześcijaństwo, ale toczcie wojnę o ludzkie zbawienie, ponieważ Jezus was powołuje, abyście byli światłem świata i solą ziemi. Nie zatrzymujcie się, bądźcie zielonym drzewem i nawet jeżeli z tego powodu was zabiją jak Jezusa, cóż się stanie z drzewem suchym? Panie, wspomóż nas i prowadź nas. Amen.